Dzień dobry, Tomasz Kołodziejczak, Klub Świata Komiksu, sobota, może dziesiąta, może. Stęskniliście się za mną? Tak? Bardzo mi miło, nie? Musicie mnie znieść tutaj dzisiaj. Przegląd nowości grudniowych. One na rynek trafiły kilka dni temu, ale jeszcze przed nami gwiazdka, jeszcze jest czas na to, żeby dokupić te komiksy, których nie kupiliście, a powinniście je kupić. Zacznijmy od komiksu gatunkowego. Usagi Yojimbo, Wojna Tengu. To jest trzeci tom kolorowej edycji Usagiego. Przypominam, cała klasyczna seria w integralach, w czarno-białej wersji. W pewnym momencie Stan zdecydował się, że będzie rysował i tworzył kolejne komiksy w kolorze. No i to jest trzeci tomik. Czekaliście na niego długo. Nie wynika to z złych i pokrętnych i tajemniczych poczynań wydawnictwa Egmont. Sprawa jest bardzo prosta. Stan Sakai dwukrotnie zmieniał licencjodawcę, zmieniał wydawcę oryginalnego amerykańskiego. Z Dark Horse'a przeszedł do I D W, z I D W wrócił do Dark Horse'a. Porządkowanie spraw formalnych zajęło więcej czasu niż pewnie i on się spodziewał, i wydawcy, i także my. No ale jest. Fajna Usagowa opowieść. Kto lubi Usagiego, koniecznie musi to przeczytać. Jako ciekawostkę powiem może, że jest tu zdjęcie Stana. Jak się dobrze przyjrzycie, to zobaczycie, że to zdjęcie z Polski, a z jakiego miasta to już się domyślajcie. Drugi tom Miłego Domu nad Jeziorem. Nie jestem super wielkim fanem horrorów, nie, nie ukrywam. Boję się w kinie, więc nie chodzę. Przed telewizorem też się boję, więc nie oglądam, ale w komiksach trochę mniej. Drugi tom zamykający całość. Tam oczywiście jest jakieś otwarcie, można tę historię prowadzić dalej. Myślę, że to jest jeden z oryginalniejszych komiksów, jaki czytałem w ostatnich latach, gdzieś dotykający właśnie tematyki horrorowej, thrillerowej. Pozdobywał Eisnery zresztą, nie bez przyczyny. James Tynion czwarty jest scenarzystą, znacie go z wielu komiksów superbohaterskich. Dziwna fabuła, pewien moim zdaniem oryginalny pomysł, ciekawie poprowadzony, mocno obyczajowa również to jest, to jest opowieść. Świeży horror, Miły dom nad jeziorem. Natomiast, nie chcę powiedzieć, że nie świeży, ale nie nowy bohater już, Lanfeust z Troy. No już wielokrotnie rozmawialiśmy tutaj o świecie Troy, więc przypomnę tylko, przypomnę, że to jest gigantyczne uniwersum fantasy.
Podstawową serią w tym uniwersum jest właśnie Lanfeust Troy. W dwóch grubych integralach wydaliśmy jego przygody. Potem jest jeszcze Lanfeust w kosmosie i Odyseja Lanfeusta i w zasadzie ten tom należy czytać po przeczytaniu tych wcześniej wydanych przez nas integrali. Każdy z tych cykli, Lanfeust, Lanfeust w kosmosie i Odyseja, składa się z dwóch grubych integrali. No i wydawało się, że seria jest już zamknięta, a wydawnictwo Soleil, a przede wszystkim twórcy Arleston i Tarquin zdecydowali, że będą kontynuować przygody Lanfeusta. Można ten tomik czytać niezależnie, nie znając wcześniejszych, no ale chyba nie warto. Świat fantasy, na grzbiecie trójeczka, to jest może ważne. Długie debaty były tu w wydawnictwie, ale też na konwentach wrzucałem kiedyś ten temat, jak numerować, no bo Lanfeust, te dwa integrale mają numery jeden, dwa, potem są jakieś kolejne serie. Czy to, czy to powinna być numeracja od jedynki, czy od dwójki, czy w ogóle nie numerować tych kolejnych tomów. Po różnych debatach, dyskusjach także licencjodawcą zdecydowało wydawnictwo Egmont, że będzie po prostu kontynuować numerację głównej serii Lanfeusta, aczkolwiek czytać to trzeba po tych dwóch seriach. Co ważne, to jest zamknięty tomik. Moim zdaniem nawet fabuła galopuje tu trochę za szybko. Jest pewna dziwna sytuacja w świecie, tym świecie, gdzie każdy włada jednym zaklęciem. Fajne, śmieszne, fajne. Lanfeust i a w zasadzie jego twórcy w naprawdę dobrej formie. Dużo mówię o świecie Akwilonu, ale dlatego, że bardzo lubię to uniwersum i, i jeszcze sam zdecydowałem, żeby to wprowadzić na polski rynek. Znalazło swoich czytelników. Tu zaznaczę tylko, że pojawia się nowa seria, Magowie, pierwszy tom. Mamy już elfy, mamy krasnoludy, mamy jedną serię orki i gobliny, a to jest czwarty cykl i nadal się go bardzo dobrze czyta. Porządne, solidne fantasy z postaciami, które mają podbudowę psychologiczną, z magią. Nie ma tu super wielkiej oryginalności fantasy, a to jest naprawdę dobrze zrobione czytadło, dużo fabuły, dużo akcji, dużo dialogów, dużo jakiejś takiej historiozofii tego świata w tle. Mapa, jak zawsze powtarzam, to mapa w świecie fantasy najważniejsza. Warto sięgnąć po magów. Możecie nie znać żadnej innej serii ze świata Akwilonu, a magowie dostarczą wam frajdy. No i w ramach tego komiksu gatunkowego, komiks humorystyczny, na końcu mieliśmy horror, mieliśmy fantasy, teraz komiks humorystyczny. Kolejny tom Iznoguda, oczywiście o, te komiksy nie są już tworzone przez oryginalnych autorów, Tabarego i Gościnnego, a przez zaaprobowanych przez nich kontynuatorów, no bo rysuje te komiksy syn Tabariego na przykład. Tu są trzy długie opowieści, bo to są cztery albumy tak w ogóle zebrane w jednym integralu, jak zawsze trzy długie opowieści, jeden album składający się z króciaków.
To nie jest Gościnny. Gościnny był mistrzem i geniuszem, ale jest tu bardzo dużo fajnego humoru. Jest to bardzo iznogutowskie w swojej treści i formie. Zabawy słowem, absurdalne grepsy językowe, świetnie przetłumaczone przez Marka Puszczewicza, totalnie zakręcone historyjki opowiadające o tym, jak Iznogut chciał zostać kalifem w miejsce kalifa. Bawi mnie ten tom. Jestem fanem, oczywiście uwielbiam te rzeczy, które Gościnny pisał, ale ten tom również mnie bawił. Nie ma tutaj takich, które zdarzały się w poprzednich e, tych zbiorówkach, jakichś takich stricte politycznych historyjek, e, bardzo związanych z realiami francuskimi. E, natomiast jest tutaj zabawna, absurdalna opowieść, choć jeżeli mówimy o polityce, no to trzeba powiedzieć, że w pierwszym albumie tego integrala odbywają się w Bagdadzie wybory. No i to już dowiadujemy się tego na pierwszej stronie. Iznogut wygrywa. Co z tego wyniknie? Komiksy popkulturowe, czyli związane z różnymi dużymi franczyzami popkulturowymi. Wspomnę o Wielkiej Republice z uniwersum Star Wars. To jest pierwszy tom otwierający drugą erę, drugą fazę właściwie tego uniwersum, tej opowieści. Przypomnę tym, którzy nie wiedzą, że Wielka Republika to jest projekt wydawniczy, on się składa z powieści, z komiksów. Można niezależnie czytać te media, ale jeżeli ktoś jest fanem Gwiezdnych Wojen i przeczyta i książki, i komiksy, no to dostanie pełniejszy obraz tego, co działo się w naszej ulubionej galaktyce w czasach, gdy Republika naprawdę była wielka, rycerze Jedi coś znaczyli. E, chyba nie należy czytać tej serii, tej drugiej fazy bez znajomości fazy pierwszej, więc tym, którzy chcą zacząć swoją przygodę z tym fragmentem Gwiezdnowojennego Uniwersum, polecam sięgnięcie po pierwsze komiksy, no ale jest druga era nastała, druga faza nastąpiła. Mniejsze zło, Wiedźmin. Wydajemy Wiedźmina w dwóch opcjach, oryginalne historyjki w twardej oprawie, natomiast adaptację opowiadania Andrzeja Sapkowskiego w miękkiej, to jest drugi tom. Też długo trzeba było na niego czekać. Niestety te prace przebiegają wolniej niż my byśmy chcieli, pewnie niż chciałoby wydawnictwo Dark Horse, ale jest tom drugi, fenomenalna okładka, bardzo dobrze to jest w środku napisane. Adaptacja pierwszego opowiadania zebrała dobre recenzje, myślę, że i ta adaptacja również je zbierze. No mniejsze zło, oczywiście każdy ma swoje ulubione opowiadania Andrzeja Sapkowskiego, to jest chyba moje ulubione, e, może oprócz startowego Wiedźmina. I komiks bardzo dobrze opowiada tę historię. Polecam. Tych, którzy pytają, dlaczego nie w twardych oprawach i kiedy będzie integral. No nie w twardych oprawach, bo to jest czterdzieści osiem stron, bardzo cienki to komiks, ta twarda oprawa to naprawdę byłby przerost formy nad treścią. A czekacie na integral, no to się nie doczekacie przez najbliższe pięć, sześć albo siedem lat, gdyż te komiksy powstają bardzo, bardzo powoli i na pewno przez następne lata wydawnictwo Egmont będzie je wydawać w oprawach miękkich.
Assassin's Creed, przypominam, wydaje Egmont to uniwersum w trzech formatach: amerykańskim, to jest drugi tomik w tym formacie, frankofońskim, czyli w twardookładkowych, nieco większych komiksach, jest też format mangowy. Komiksy, to, których akcja toczy się w świecie gry. Jeśli nie gracie, czy warto? Ja nie gram, czytam, jest to ok, historia fantasy. Szału nie ma, ale jest bardzo przyzwoicie napisana, a jeśli ktoś gra w tę grę i znają, to myślę, że znajdzie tutaj mnóstwo, mnóstwo dodatkowych frajt i atrakcji z tej lektury. No i o Marvelu to już trochę nie ja, ale muszę o tym powiedzieć, bo to Conan z Marvela, Conana z Marvela e, lubię, jestem fanem tego bohatera, w ogóle Conana lubię, nie tylko z Marvela, oczywiście. E, Conan ląduje w naszym świecie, tak, pojawia się w Las Vegas. No i spotyka różnych superbohaterów i złoli świata marvelowskiego oraz styka się ze współczesną cywilizacją. One-shotcik, zabawa konwencją. Polecam. Trochę o superbohaterach. Zacznę może od zauważenia, że ukazał się dziesiąty tom tej naszej Egmontowej reedycji Sandmana Neila Gaimana, więc całość jest na rynku. Całość serii Sandman możecie wreszcie kupić i przeczytać w nowej edycji. Oczywiście któregoś tomu może tam przez chwilę brakować, bo e, się wyprzedał nakład, ale to jest raczej seria, którą Egmont utrzymuje w ciągłej dystrybucji. Są też różne komiksy poboczne, wspomnę tylko takie serie jak Lucyfer, czy One Shot Śmierć, czy Uwerturę, która jest niby prequelem, a tak naprawdę należy go, ją czytać po dziesięciu tomach Sandmana. Jest całość. Ci, którzy czekali, aż się ukaże całość, żeby zacząć zbierać albo wymieniać stare wydanie, mogą zacząć to robić. Znów Alicja tu opowiada o Marvelu, ale nie mogę nie wspomnieć i nie przypomnieć o Punisherze. Drugi tom w Epiku, to jest mój ulubiony marvelowski bohater. Taki grubasek, klasyczna kreska, starszy człowiek to lubi to, co już czytał. Bardzo, bardzo klasyczny komiks. No i Punisher w swej najlepszej formie. Za to nowa kreska w Batmanie i Catwoman Toma Kinga. Mann i Sharp odpowiedzialni są za, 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 za tę grafikę. Fantastyczna. Ja bardzo lubię ten styl rysowania. Oczywiście szczegółowe plansze znajdziecie sobie, drodzy Państwo, w sieci. Tutaj pokazywanie ich w ten sposób nie ma wielkiego sensu. A to jest kapitalnie narysowane. Jeśli lubicie scenariusze Kinga, ja je uwielbiam. Wiem, że są miłośnicy, są tacy, którzy za Kingiem nie przepadają. Ja uważam, że on dostarcza komiksom D C coś nowego, inne spojrzenie, ciekawe, zakręcone, trudniejsze często scenariusze.
No i co, no, patrzcie na tę okładkę. Nie będę wam streszczał komiksu, bo sobie go przeczytajcie. Któż by nie lubił poczytać o Batmanie i Catwoman. I King zaprasza was na bardzo ciekawą opowieść, z pod, może nie z podróżami w czasie, ale z różnymi planami czasowymi, z miksowaniem się wątków. Fajna, fajna historia. A teraz powrót do klasyki. Wszyscy już wiedzą, wszyscy mają, prawda? E, więc tak tylko dla przypomnienia i przed gwiazdką, jeśli szukalibyście fajnego prezentu do wpisania na swoją listę prezentową, co chcecie dostać, albo sprezentowania komuś. Batman Ziemia Niczyja Kataklizm to jest pierwszy tom nowego runu w ramach tej serii prezentującej klasyczne Batmany z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych w kolejności chronologicznej. Mieliśmy pięć e, tomów Knightfalla, potem dwa takie tomy przejściowe, no i Kataklizm rozpoczyna, rozpoczyna siedmiotomową, siedmiotomową edycję Ziemi Niczyjej. W Gotham dochodzi do trzęsienia ziemi, wielkiego trzęsienia ziemi. Oczywiście przestępcy uciekają z więzień, z Blackgate, z innych także. Batman i jego ekipa próbują ratować miasto. Można by powiedzieć, że to jest początek, początek wielkiego, wielkiego, epickiego runu. W tym tomie on się zaczyna, w następnych zobaczycie to zniszczone Gotham i to, co z niego wynika. Fajnie, fajnie to się czyta. Wielu różnych rysowników, wielu scenarzystów, ale wszystko to spójne. Przegląd tego, co w Batmanie najlepsze w tamtym czasie, no i jednocześnie tego, co najważniejsze w Batmanie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych w tej grubej kolekcji, właściwie kolekcji grubasów, która też będzie gruba, rzecz jasna. Gwiazdka idzie, więc jeszcze czas na coś dla dzieciaków. To już piąty tomik serii Dziobak Toto, tym razem Dziobak Toto i Kryształowe Siostry. To jest przepięknie, przepięknie namalowany, narysowany komiks z inteligentną, czasami niełatwą wcale fabułą, a taką fabułą, która daje pretekst rodzicom i dzieciom do wspólnego spędzenia czasu, porozmawiania o jakichś ważnych sprawach, ale przede wszystkim jest to cudownie, absolutnie cudownie narysowane. To jest piąty tom serii, jak powiedziałem, a Dziobak Toto, przypomnę to tym, którzy może naszego kanału nie śledzą od, od samego początku. Ta, ta seria Dziobak Toto należy do cyklu. Cyklu Mój Pierwszy Komiks pięć plus. To jest cykl, w którym wydajemy komiksy dla najmłodszych czytelników. Takich czytelników, którzy no jeszcze być może nawet sami nie potrafią czytać, więc raczej oglądaczy, albo takich, którzy zaczynają swoje pierwsze przygody ze składaniem literek w wyrazy, ale też dla ich rodziców, rzecz jasna, ponieważ to jest właśnie taki komiks, jaki możecie kupić swojemu dziecku, żeby wciągnąć je w świat komiksów. Tu się ukazuje kilka serii w różnych formatach, właściwie w dwóch podstawowych formatach, takim płaskim, mniejsze książeczki, Bartłomiej i Karmelek, tatuś, dwa osiołki, tatuś, synek, świetna rzecz.
Anna, mówię to jako tatuś, aczkolwiek tatuś córeczek. Anna, Anna, blondyneczka, szczwana, tak mi się zrymowało, przy, przygody z przyjaciółmi pluszowymi. Ptysi Bill, wersja dla maluchów bestsellerowej serii humorystycznej Bill i Ptyś. Przecudowna opowieść w cieniu drzew, cztery tomiki każdej innej porze roku o mieszkańcach lasu. Bestseller tej naszej linii. Pan Borsuk i Pani Lisica, w takiej patchworkowej rodzinie zwierzaków żyjących w lesie. Jest serial naprawdę piękny, piękne znowu grafiki, fantastyczna lektura. Opowieści z Bukowego Lasu o rodzinie króliczków. Też piękne rysunki. Przecudowne, wprost, przecudowne. Czy na przykład adaptacja O czym szumią wierzby powieści, klasycznej powieści. Więc przy okazji tego dziobaka Toto chciałem Wam przypomnieć, że jeżeli macie w rodzinach trzy, cztery, pięć, sześciolatków, to to jest oferta dla nich. To jest oferta dla rodziców małych dzieci, którzy chcą dzieciaki zapoznać z komiksami, pokazać im coś pięknego, ładnego, inteligentnego, a jednocześnie ciekawego. Na sam dziobak Toto, jak dawno, dawno temu pierwszy raz zacząłem okładki tego komiksu na jakichś targach, uznałem, że muszę go wprowadzić do portfolio Egmontu, no i wprowadziłem i Egmont szczęśliwie go na razie nadal wydaje. Ponieważ to nasze ostatnie spotkanie przed świętami Bożego Narodzenia, życzę Państwu spokojnego, rodzinnego, relaksowego czasu. Odpocznijcie, spotkajcie się z bliskimi, pójdźcie do kościoła, kto chodzi, poczytajcie fajne komiksy, pooglądajcie familijne filmy w telewizorze. Ośmiobitowe święta przepadł rok czy dwa lata temu przed świętami, serdecznie polecam. Spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia i do zobaczenia jeszcze w tym roku. Jeszcze w tym roku.